Dobry wieczór.
Za drugim razem się połączyłam.
No bardzo się cieszę, czyli opłaca się dzwonić, jak są niewolne jeszcze są, tak? Tak jak opłaca się dzwonić w trakcie porady, wydzwońcie już teraz i słucham pani mnie.
Opłaca się, tak. Y, Moje, to znaczy ja chciałam zapytać o córkę.
Tak, czyli położyć kartę na córkę.
Y, y, Córka Beata ma sprawę w sądzie.
Mhm.
Chciałam zapytać, kiedy ta sprawa się zakończy.
Ja widzę, proszę pani, tutaj tak naprawdę wydłużenie czasowe tej sprawy. Tutaj karty bardzo wyraźnie pokazują nie, tak naprawdę ym, ją bardzo zdenerwowaną. Ja sądzę, że pani doskonale wie, o czym ja mówię.
Zgadza się.
Tak, i tutaj karty bardzo wyraźnie pokazują także powiązania z mężczyzną. Ja tutaj widzę mężczyznę utrudniającego tak naprawdę.
Zgadza się.
Tak, no ja wiem i tutaj, znaczy ja uważam zdecydowanie, że e, tutaj także to jest powiązane z pewnymi sprawami mieszkaniowymi, proszę pani, z tego co ja widzę. Ja odnoszę takie wrażenie, że będzie zysk dla niej. Tak, będzie, ale wie pani co, ja tutaj widzę finał, proszę pani, w kwietniu tego roku, czyli już niedługo. Halo?
W kwietniu już? No ślicznie.
W kwietniu, w kwietniu, to jest znak barana, czyli no baran jest do okolic, dookoła, dookoła dwudziestego kwietnia. Dziękuję serdecznie. Przypominam, dziękuję bardzo. Przypominam, nie musicie mi zadawać żadnych pytań, czyli ty mi nie musisz wskazywać tutaj problemu czy y, zaistniałej sytuacji. Podajesz mi tylko swoje imię lub imię właśnie córki, czy syna, czy, czy osoby, o którą chcę zapytać. Dokładnie jest dwudziesta pierwsza dwadzieścia trzy minuty i mamy część programu żadnych pytań. Witam Maciej, witam Was bardzo ciepło i bardzo serdecznie po tygodniowej przerwie. Jeżeli w tym momencie chcesz właśnie zadzwonić do wróżbity Macieja, jeżeli już dzisiaj do mnie kilka osób powróciło, bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli ty właśnie chcesz do mnie powrócić, jeżeli na przykład dzwoniłeś do mnie tydzień temu, czy dwa tygodnie temu, czy kilka miesięcy temu, no to śmiało, teraz jest twoja szansa, teraz jest największa łatwość dostania się do programu. No i właśnie ktoś się dostał, a wy dzwońcie już w trakcie rady. Jestem ciekawy, za którym razem ktoś się dostał. Słucham. Dobry wieczór.
Yy, Dostałam, dzień dobry, dostałam się za drugim razem.
No bardzo się cieszę, a czy pani wie, dlaczego pani się dostała do, do studia za drugim razem? Bo dzwoniła pani, jak były niewolne, tak?
Tak.
I słucha pani mnie.
Yy, Mam na imię Lo- Jola i chciałam wiedzieć o mi- miłości.
Tak? Miłość, zobaczymy. Ja tutaj widzę oddalenie od pewnego człowieka. Wie pani, o czym ja mówię?
Tak, tak, wiem.
Tak, i tutaj karty bardzo wyraźnie pokazują teraz. Pani zależy na pewnym człowieku i ten mężczyzna jest pokazany taki z ciemniejszymi włosami. Na pewno pani się ze mną zgodzi, pani, pani Jolu.
Tak, tak.
No właśnie, natomiast szczerze to karty bardzo wyraźnie pokazują tutaj takie oddalenie emocjonalno-fizyczne między wami. Tutaj karty bardzo wyraźnie pokazują, że pani teraz tak naprawdę czeka na odświeżenie tej relacji i na pewno pani się ze mną zgodzi, pani, pani Jolu. Uważam.
Tak.
No właśnie, uważam, że będzie kontynuacja, tak, ale ten człowiek nie chce tak naprawdę takich ograniczeń yy, emocjonalnych. Ten człowiek chce układu wolnego. Wie pani, o czym ja mówię, pani Jolu?
No wiem, wiem.
No właśnie, więc jeżeli pani no, zgodzi się na ten układ wolny, niezobowiązujący, to będzie relacja kontynuowana z jego strony. Dziękuję serdecznie. I kolejna to, zobaczcie, ja doskonale widzę osoby istniejące w swoim życiu, ja widzę doskonale kolor włosów partnera, ja widzę doskonale
Dziękuję.